Cześć! Dzisiaj będzie o bardzo istotnym zapachu. To jest Alaia. I powiem Wam, że wiecie, ja się bardzo cieszę, że rynek twórców niezależnych staje się coraz taki bardziej dynamiczny i cały czas się rozwija, bo dzięki temu ja mogę trzymać ten oto zapach w swojej dłoni i bardzo mnie to cieszy. A wiecie dlaczego? Dlatego, że jest to jedna z lepszych pozycji, które miałam okazję wąchać w przeciągu ostatnich lat. Nie żartuję, nawet jeżeli tutaj mówię o mm, perfumach niszowych. Pierwszy raz, jak powąchałam Alaię, to doznałam pewnego takiego szoku, bo miałam wrażenie, jakby mi ktoś po prostu cały, nie wiem, całą paczkę pieprzu wysypał na nos. I jak poczułam Alaię na blotterze, to aż miałam taki odruch, że mnie mm, odrzuciło, ponieważ nie dawałam sobie rady z tymi pierwszymi sekundami. Później mm, ten zapach miał w sobie coś takiego, co mnie zaintrygowało do takiego stopnia, że stwierdziłam, że muszę go koniecznie poznać, muszę go koniecznie zdobyć, albo przynajmniej ponosić, spróbować, jak będziemy się komponować ze sobą. I powiem Wam, że w tym zapachu jest naprawdę prawdziwa magia i to już nie jest zwykła kompozycja zapachowa, to jest kawałek sztuki. Naprawdę. I mówię to z pełną odpowiedzialnością. Brakuje takich zapachów na rynku. Ten aromat przebija się taką charakterystycznością. On się po prostu prześlizguje przez wszystko to, co mamy na tych zapachowych półkach w tym, w tym, w tej chwili. Na, przez takie te zapachowe mm, mieszanki, jakieś słodkie, owocowe właśnie pulpy. To jest coś strasznego. Natomiast i dlatego możecie sobie wyobrazić, jak po prostu niesamowitym doznaniem było powąchanie Alai dla mojego nosa. I jeżeli Wy lubicie takie konkretne zapachy, takie zapachy z pazurem, z tajemniczością, to jest trochę taki mistyczny zapach, który przenosi nas w zupełnie inny świat. On otwiera furtkę do zupełnie innych rejonów, naprawdę. I jeszcze muszę Wam powiedzieć, że po prostu ja czułam się, napisałam to, to, to na swoim blogu też, ale po prostu nosząc Alaię, ja czuję się, jakby mi ktoś po prostu przystawił pistolet do skroni. Ja czuję się tak niepewnie, mam jakąś melancholię w sobie, jakiś niepokój, strach, niepewność i dlatego mimo, że bardzo bym się chciała z Alaią zaprzyjaźnić, to niestety, niestety nie jestem w stanie tego zrobić. Na mojej skórze nie wybrzmiewa dobrze. Nie jesteśmy w stanie się dogadać, niestety. Zarówno pod względem P H skóry, jak i emocji, ponieważ, tak jak powiedziałam, nie są to zbyt pozytywne emocje, aczkolwiek bardzo mnie ten zapach intryguje. On mnie wręcz fascynuje, ale na kimś, na pewno nie na mnie. My po prostu do siebie nie pasujemy. I pierwszy raz jeszcze, jak te nuty już opadły, te pierwsze nuty intensywne pieprzu, jak zamknęłam oczy, to poczułam po prostu, jakbym się przeniosła te, nie wiem, dwadzieścia parę lat wstecz i poczułam taki zapach parującego w letnie, jakiś taki w letni poranek czy w letnie popołudnie zapach asfaltu, który był wymalowany kredą przez dzieci. To jest po prostu faktycznie, jak my wąchamy ten zapach, to czuć gdzieś taką subtelną nutę kredy, białej kredy, taką suchość połączoną też właśnie z tą nutą pieprzu. Naprawdę, to jest coś niesamowitego. I wiecie co? Zastanawialiście się kiedyś, jak pachnie kosmos? Bo ja się zastanawiałam. Jeżeli faktycznie kosmos miałby mieć swój zapach, to pachniałby podobnie jak Alaia. Niesamowicie fascynująco, tajemniczo, odlegle, frapująco i e, mistycznie wręcz. To jest piękny, e, uzależniający aromat, który z jednej strony zdystansuje, ale z drugiej strony bardzo przyciągnie. To są emocje zamknięte w tym pięknym, jakby nie patrzeć, flakonie. Spójrzcie na te zdobienia, to jest wszystko przepiękne. I w ogóle sama forma tutaj tych zdobień przypomina, właściwie nawiązuje do gorsetu stworzonego, zaprojektowanego przez tutaj Azzedine, Azzedine Alaia w jego którejś z pierwszych kolekcji. Tak, tak to było, więc to jest też jakieś jakby takie wrażenie gdzieś takie symboliczne. Także myślę, że to jest to zapach, który po prostu zasługuje na to, żeby go poznać. I Wy nie musicie go kochać, Wy nie musicie go nawet lubić, ale ważne, żebyście go poznali, bo to jest niesamowitego, coś po prostu, aż mi się język plącze, coś niesamowitego. I właściwie Alaia jest takim zapachem, że Azzedine mi, mam wrażenie takie, że Azzedine mi wbił zęby w szyję i tak mnie z tym zostawił, po prostu. I dał mi Alaię, żebym powąchała, żebym mogła tutaj Wam o niej opowiedzieć i ocenić. I ocena może być tylko jedna, dziesięć na dziesięć. To jest majstersztyk w swoim wydaniu i zapach, który po prostu zasługuje na wielbienie. Bo tak jak powiedziałam, nie każdy muszy, może go lubić, ale to jest coś fantastycznego, to jest zupełnie inna konwencja tworzenia zapachów. Dobrze, bo będę jeszcze <laughs> mogła mówić o tym i mówić i może już tutaj więcej nie trzeba na ten temat dodawać. Jeżeli nie znacie, poznajcie, bo warto. Powiem tylko tyle. Naprawdę. Całokształt, świetna projekcja, świetna trwałość, piękny design, design opakowania, konieczny zapach do poznania. Musi się znaleźć na Waszej liście. Ok, pozdrawiam Was i do zobaczenia.